Dzikie wysypisko w koszarach dzięki temu monitoringowi ma zniknąć.
Gdybym ja znał wszystkie diagnozy do przodu, to byłbym bardzo e, proroczym wójtem.
Władysław Pazdan, wójt gminy Limanowa, ma nadzieję, że dzięki zamontowanym dwóm kamerom za pięć i pół tysiąca złotych uda zlikwidować się nielegalnie przywożone śmieci. Do tej pory mieszkańcy koszar nieraz zwracali się do władz samorządowych, aby ukrócić ten proceder. Zwłaszcza że w pobliżu składowiska śmieci znajduje się ujęcie wody.
Burmistrz miasta nawet upominał nas swego czasu, że jest to niefortunne miejsce w dość niedalekiej odległości od ujęć wody, stąd podjęliśmy próbę walki z tym e, przyzwyczajeniem, które od lat funkcjonuje w tym miejscu. Trudno to nazwać nawet dzikim wysypiskiem, to był nielegalny punkt odbioru odpadów komunalnych, który ludzie sobie upatrzyli od lat i weszło w zwyczaj już, że tam wyrzucali śmieci, nie bacząc na terminy wywozu.
Blisko czterysta tysięcy złotych w dwa tysiące dziesiątym roku dołożyła gmina do wywózki śmieci. Nie zanosi się jednak na to, aby w najbliższym czasie mieszkańcy gminy płacili za śmieci mniej, a to ze względu na to, że nie są one segregowane.
Proszę również Państwa, abyście nam pomagali to monitorować i wspólnie zobaczymy, jak, czy nasz wysiłek jest zwieńczony pełnym sukcesem. Myślę, że tak będzie.
Grzegorz Szpak, T V dwadzieścia osiem.